Wielu rolników i mieszkańców wsi przetwarza produkty pochodzące z własnego gospodarstwa i sprzedaje w przydomowych sklepikach, na bazarach czy targowiskach. Dla nich to możliwość zarobienia dodatkowych pieniędzy, a dla konsumentów możliwość spróbowania żywności bez konserwantów i sztucznych dodatków. Obecnie w Polsce produkcja żywności w gospodarstwach rolnych i jej wprowadzanie na rynek na małą skalę może odbywać się w formie sprzedaży bezpośredniej, rolniczego handlu detalicznego, działalności marginalnej, lokalnej i ograniczonej. Można również prowadzić w Polsce małe rzeźnie rolnicze w gospodarstwach rolnych, tak popularne w krajach Unii Europejskiej.
Minister rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski spełnił oczekiwania rolników, którzy od lat czekali na zmianę przepisu, żeby właśnie była możliwość przeprowadzenia uboju zwierząt gospodarskich w gospodarstwie. W tym gospodarstwie, gdzie będzie zlokalizowana rzeźnia, ona może funkcjonować nie tylko dla tych zwierząt u tego rolnika, ale może z powiatu pomagać ludziom, rolnikom w uboju zwierząt.
Jeśli chodzi o ułatwienia dla rzeźni rolniczych, to Ministerstwo Rolnictwa zaproponowało, aby jedno i to samo pomieszczenie mogło być wykorzystywane do ogłuszania, wykrwawiania, obróbki, a nawet pakowania wysyłki mięsa, o ile czynności te są wykonywane w odstępach czasowych.
Tu są tylko odstępstwa, na które zgodziła się Komisja Europejska co do poszczególnych pomieszczeń, toalet, przepustowości, czyli część czysta, część brudna. Jest to w sposób uproszczony i tak jak mają Niemcy, tak jak to jest w Unii Europejskiej, mięso znakowane jest pieczęcią owalną. To oznacza, że można sprzedawać w Niemczech z takiego uboju. To nie są jakieś tam ogromne ilości zwierząt poddawanych ubojowi, ale jeżeli ktoś będzie chciał sprzedać w Berlinie na przykład polędwicę wołową, to może zawieźć w sposób legalny ze swojego gospodarstwa.
W przepisach krajowych z zakresu bezpieczeństwa żywności wprowadzono liczne ułatwienia dla rolników prowadzących produkcję żywności na małą skalę, wykorzystując możliwości, jakie daje prawo Unii Europejskiej. Wybór odpowiedniej formy działalności należy do pomysłodawcy i zależy od profilu produkcji gospodarstwa.
Uważam, że jest bardzo duże zainteresowanie tymi nowymi możliwościami sprzedaży i przetwórstwa w gospodarstwach rolnych, szczególnie rolniczy handel detaliczny cieszy się dużym zainteresowaniem. Te ułatwienia bardzo pomagają rolnikom.
W rozpoczęciu działalności, prowadzeniu tej działalności. Dzisiaj wreszcie możemy, tak jak na Zachodzie, gdzie kiedyś przed laty obserwowaliśmy, dzisiaj rolnicy mogą tworzyć małe przetwórnie, mogą sprzedawać smaczne produkty wytworzone w gospodarstwie, czy to są przetwory mięsne, czy przetwory mleczne, czy owocowo-warzywne. Pojawiają się małe przetwórnie, które wytwarzają dżemy, soki, różnego rodzaju przysmaki w postaci przetworów. Także dla rolników jest to naprawdę duża szansa na pozyskiwanie takich dodatkowych dochodów.
Pomysłów na biznes na wsi nie brakuje. Pani Agnieszka Piętka postawiła na sery. Krowy wypasają się na łąkach bogatych w zioła i soczystą trawę. To podstawowy pokarm dla bydła, które daje wartościowe mleko, z którego powstają smaczne sery.
Od 20 lat prowadzę z mężem gospodarstwo rolne ukierunkowane na pozyskiwanie mleka. Swego czasu oddawaliśmy surowiec do spółdzielni mleczarskiej, ale kiedy zniesiono kwoty mleczne, wtedy wpadliśmy na pomysł, że może by coś fajnego z tego zrobić. Powstał pomysł właśnie serów. Na razie to było takie bardziej hobbystyczne, ale kiedy została wprowadzona ustawa o rolniczym handlu detalicznym, to pozwoliło nam dopiero zabłysnąć, pozwoliło nam, że tak powiem, legalnie produkować nasz surowiec.
Pani Agnieszka Piętka sprzedaje swoje produkty w ramach rolniczego handlu detalicznego. Ta forma działalności daje rolnikom możliwość sprzedaży każdego rodzaju żywności, zarówno konsumentom, jak i lokalnym zakładom prowadzącym handel detaliczny. Żywność musi pochodzić w całości lub w części z własnej uprawy, hodowli lub chowu, a sprzedaż powinna odbywać się z zachowaniem limitów przychodów do kwoty 40 tysięcy złotych, o ile producent chce korzystać z preferencji podatkowych. Sprzedaż żywności w ramach rolniczego handlu detalicznego nie może odbywać się poprzez pośredników, za wyjątkiem sprzedaży na kiermaszach czy festynach. Na taką działalność można skorzystać z funduszy z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 w ramach operacji Przetwórstwo i marketing produktów rolnych.
Jest to przetwórstwo skierowane do tych najmniejszych beneficjentów, którzy zamierzają prowadzić działalność przetwórczą w swoich gospodarstwach. To jest 100 tysięcy złotych, które możemy przeznaczyć na inwestycje w tych gospodarstwach, na przykład, żeby stworzyć, powiedzmy w jakimś pomieszczeniu stworzyć miejsce, gdzie moglibyśmy przetwarzać różnego rodzaju produkty. Wachlarz tych możliwości jest dosyć duży, dlatego że możemy tak naprawdę te środki finansowe wykorzystać na maszyny, urządzenia, na remonty tych pomieszczeń, na dostosowanie do warunków przetwórczych.
Pani Agnieszka Piętka skorzystała z dofinansowania w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i dzięki tym środkom rozwija biznes. A ten nowoczesny budynek to przyszła, z prawdziwego zdarzenia, serowarnia.
Dowiedzieliśmy się też w agencji, że możemy nabyć środki na tak zwanego MOLA, czyli marginalną, lokalną, ograniczoną sprzedaż.
I z tego tytułu chcemy zakupić sprzęty serowarskie typu kocioł, właśnie maślnicę, prasę do serów, potrzebny po prostu sprzęt do wytwarzania serów. No i też między innymi jesteśmy w trakcie budowy już takiej naszej serowarni, takiej troszkę z prawdziwego już zdarzenia, bo widzimy, że temat jest przyszłościowy. Naprawdę teraz wraca się do tego surowca takiego bezpośrednio z gospodarstwa, jak najmniej przetworzonego, jak najmniej chemii.
W przyszłości gospodyni chce prowadzić działalność marginalną, lokalną i ograniczoną, czyli tzw. MOL. To kolejny rodzaj sprzedaży produktów z gospodarstwa, takich jak produkty mleczne, mięsne, rybne, jajeczne czy gotowe posiłki. Jednym z najważniejszych warunków uznania działalności marginalnej, lokalnej i ograniczonej jest prowadzenie sprzedaży z własnego przydomowego sklepu lub z tzw. food trucka. Taki rodzaj produkcji i sprzedaży prowadzi pani Małgorzata Elis z Pilawy koło Warszawy. Wspólnie z mężem posiadają niewielką masarnię i sklep z wędlinami.
Od samego początku mojej pracy zawodowej związana jestem z branżą mięsną. Mój kierunek studiów przetwórstwo mięsne, specjalizacja z przetwórstwa mięsnego. Zaraz po studiach podjęłam pracę w zakładach mięsnych. Wiele się nauczyłam, zdobyłam doświadczenie po 12 latach pracy. Zdecydowaliśmy z mężem, że otworzymy własną działalność. No i małymi kroczkami to uruchomiliśmy. Po roku produkcji dla znajomych, dla siebie podjęliśmy decyzję, że zarejestrujemy działalność. Tą naszą firmę prowadzimy w oparciu o działalność lokalną, marginalną i ograniczoną. Są to mniejsze wymagania dla tego typu produkcji niż dla dużych zakładów, które mają uprawnienia do handlu. Zajmujemy się głównie produkcją przetwórczą, kupujemy surowiec w postaci gotowych elementów, obrabiamy je tylko na nasze potrzeby, formujemy głównie ten surowiec mięsny. Nie prowadzimy żadnego rozbioru tu na miejscu, także nasza produkcja ogranicza się głównie do produkcji przetwórczej.
A to kolejny przykład prowadzenia działalności. Sprzedaż bezpośrednia. Pan Edward Drygiel z Siedlec zamiłowanie do pszczół ma od dziecka.
Pszczelarstwo wyssałem z mlekiem matki. Dlaczego? Otóż dlatego, że mój pradziadek i dziadek zajmowali się pszczołami. Mieli pasiekę dosyć sporą jak na ówczesne czasy. Było to około 120 uli. Ten miód sprzedawali do Gdańska w beczkach drewnianych. Tak mama opowiadała. Te opowieści się powtarzały co jakiś czas i w końcu to trafiło we mnie i postanowiłem mieć pszczoły. Mamy 85 uli. Gospodarstwo prowadzimy razem z żoną. Jest to nasza pasja przede wszystkim. Pieniądze są na drugim miejscu. Staramy się, aby te produkty były dobrej jakości i żeby klient był zadowolony, czego wyrazem jest to, że nie musimy jeździć nigdzie z tym miodem. Praktycznie ten miód jest sprzedawany na miejscu. Musieliśmy tą sprzedaż bezpośrednią zarejestrować u powiatowego lekarza weterynarii.
Wiąże się z pewnymi obostrzeniami i dobrze, gdyż jakość produktów pszczelich jest na odpowiednim poziomie, jak również stan pogłowia pszczół, czyli te warunki zdrowotne są jak najbardziej zachowane, tak jak to powinno być. Mamy tutaj przydomowy sklepik. W tej chwili już mamy tylu klientów, że praktycznie sprzedajemy wszystko w domu.
Do sprzedaży bezpośredniej dopuszcza się wyłącznie produkty wyprodukowane z własnych surowców przez rolnika. Sprzedaż bezpośrednia ograniczona jest do obszaru województwa, w którym odbywa się produkcja, województw sąsiadujących oraz innych województw na terenie Polski, jeżeli sprzedaż jest prowadzona podczas wystaw, festynów, targów lub kiermaszy organizowanych w celu promocji tych produktów.
Rolnik ma możliwość sprzedać swój produkt bez pośrednictwa. Jak największa wartość ze sprzedaży daje możliwość utrzymania się gospodarstw rodzinnych, gospodarstw domowych, które tworzą produkt zdrowy, nisko przetworzony i przede wszystkim smaczny. Jest bardzo duże zapotrzebowanie na taką żywność, zwłaszcza doba pandemii nieco ograniczyła turystykę, ale nasz wypoczynek, podróże po kraju to często też taka turystyka smaków. I jest duże zapotrzebowanie również na rynkach lokalnych. Szukamy żywności jak najniżej przetworzonej, z jak najmniejszą ilością chemii i te rodzaje działalności jednocześnie nie konkurują z dużymi koncernami, korporacjami, bo to skala tej produkcji zapewnia dostęp takiej żywności i utrzymanie się gospodarstw rolniczych.
Rolnicy i mieszkańcy wsi mają ogromne możliwości produkcji i sprzedaży swoich produktów i wyrobów prosto z gospodarstwa. Wiadomo, trzeba zdecydować, jaką formę wybrać, aby była dopasowana do profilu gospodarstwa.
Wiem, że